No niestety jesteśmy bardzo rozżaleni po tym meczu barażowym. Już nawet nie o obu meczach, tylko chodzi mi już bardziej o spotkanie, które dzisiaj rozegraliśmy. Wyglądało na to, że zaczęliśmy ten mecz dobrze, przejęliśmy inicjatywę, niestety głupio stracona bramka po elemencie, do który byliśmy częściowo przygotowani, bo na wszystko nie można być przygotowani, ale spodziewaliśmy się takiego dośrodkowania i uderzenia z takiej strefy. Niestety straciliśmy bramkę po właśnie takim elemencie. W takich meczach najważniejsze są niuanse, detale. I właśnie na poziomie takich detali nie wygraliśmy tego barażu, nad czym bardzo mocno ubolewamy. Głównie zawiedliśmy siebie. Oczywiście ludzie, którzy byli z nami cały czas po spadku, to też chcemy ich bardzo przeprosić, bo to byli naprawdę, poznaliśmy ludzi, którzy są prawdziwymi kibicami Tarnów i to jest szacun dla nich. Natomiast teraz, no cóż, trzeba się pozbierać i walczyć dalej, bo ta drużyna to jest drużyna chłopaków bardzo ambitnych i prawdziwych unistów i wiem, że się jeszcze podniosą nieraz.
Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.